Witam, witam na drugiej części naszej rozmowy o religiach. I tak jak w ostatniej części, w tej pierwszej znaczy, znaczy mówiłem najwięcej o Horusie i najlepiej to opisał Logari Pujol, notabene teolog, ksiądz, były ksiądz i badacz pism egipskich. I on tę książkę napisał na podstawie tego, co znalazł. Zresztą osoba bardzo niewygodna dla Kościoła katolickiego. W tamtej, w tamtej pierwszej części te fakty, podobieństwo były dość przytłaczające. Szczególnie dla osób bardzo mocno związanych z religią, z Kościołem katolickim, z religią katolicką. No ale cóż, takie są fakty. Następnym takim osobą, która ma podobne, podobny życiorys do Jezusa, był Attis z Frygii, tysiąc dwieście lat przed Chrystusem, urodzony dwudziestego piątego grudnia przez dziewicę Nana, ukrzyżowany, złożony w grobie, zmarł, aby zbawić ludzkość, po trzech dniach zmartwychwstał. Chrześcijaństwo przejęło parę rzeczy z, tej, z jego historii, chociaż ona jest podobna identycznie do, do Jezusa, ale jest tam jeden taki element, czyli on był wykastrowany. Attis był wykastrowany. Nie posiadał jąder. No i co chrześcijaństwo przejęło? Muszę wam powiedzieć, że jest taka książka napisana nawet przez polskiego autora, przez Igora Witkowskiego. To jest Antyduchowość. Igor Witkowski, proszę bardzo, to będzie źle tutaj widać, to jest Antyduchowość. Przestroga na czas wielkich przemian. I to jest, to są impresje na temat funkcjonowania państwa kościelnego w osiemnastym wieku. No cóż, co takiego Witkowski tutaj opisał? Witkowski opisał, notabene to jest, Witkowski się opiera na faktach. I opisał Pre, taki precedens występujący w Kościele katolickim, czyli wykorzystywanie wykastrowanych chłopców do tak zwanych chórów anielskich. Te chóry anielskie z obrzezanych chłopców, z eunuchów, i to młodzi chłopcy, były bardzo długo. Te chóry były, dotrwały nawet do dwudziestego wieku. Co to jest? Te niedorozwinięte głosy piskliwe dawały takie wrażenie chórów anielskich. To tak to nazywano. Czy zastanowiliście się, dlaczego istnieje nazwa konserwatorium odnośnie do nauki muzyki? Konserwatorium. To nie są szkoły muzyczne, tylko to są konserwatoria, prawda? A dlaczego konserwatorium? Konserwatorium pochodzi, to nazwa pochodzi od słowa conservatore z języka łacińskiego, czyli zachowywać, zachować. No co takiego można zachować w muzyce, prawda? No co takiego można zachować? Ano można zachować głos. Głos w pewnym okresie, młodzi chłopcy mają taki głos wysoki i chcąc zachować ten głos na dłużej, kastrowano młodych chłopców, chociaż oficjalnie kastracja była zabroniona według, yy, według Kościoła katolickiego i według w państwie watykańskim oficjalnie była zabroniona. Ale nieoficjalnie kastrowano tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy chłopców. I to nie robiono tylko w państwie w Watykanie, w państwie kościelnym, ale w innych krajach też i sprowadzano. Jest taki jeden naród nawet wymordowano cały. Właśnie chodziło o tych chłopców. Ja już nie będę, jak ktoś chce więcej informacji na ten temat, gdyż to jest bardzo wyparte z historii kompletnie na temat tego narodu. Opisuje to Igor Witkowski w swojej książce. Ja tutaj tą książkę mam, ale już tutaj tak nie, nie za bardzo mm, mogę znaleźć. O, przepraszam, jest. Już, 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 już.
I to naród Abs- Abazgów, kraina Abazgia. Yy, To była kraina obok Hazarii, Ziki, Ala, yy, obok krajów Alanów. I to jest, był mały kraj, tylko że się, ta ludność charakteryzowała się tym, że to byli blondyni. Chłopcy byli blond włosi, blond włosy i według tradycji chrześcijańskiej to aniołowie właśnie są anielskie te głosy, takie blond, wło, blond włosy, aniołki takie. I sprowadzano, specjalne wyprawy były do Abazgi, sprowadzano stamtąd młodych chłopców, których kastrowano na śpiewaków w takich chórach. Doprowadzono do tego, że ten naród wyginął, nie ma, nad Morzem Kaspijskim nie ma y, takiego, y, takiego narodu już. Wyginął. Czy usłyszeliście o tym w jakiejś historii? Uczą o tym w historii? Nie. Chrześcijaństwo się bardzo postarało, żeby o tym fakcie bolesnym i jakże niezgodnym z tym, co głosi oficjalnie, oficjalne nauki, żeby zapomniano o takim narodzie, o narodzie Abazgów i, po, i o tym, że konserwatorium pochodzi od tego faktu, od tej tradycji obrzezania, nie, przepraszam, nie obrzezania, tylko kastrowania młodych chłopców. To pozostałość, to pozostałość tylko w nazwie szkół muzycznych, konserwatoria. Za każdym razem, jak będziecie słyszeli tę nazwę, to wiedzcie, skąd to pochodzi. Naj, najlepsze szkoły eunuchów w Neapolu były, wiecie gdzie? W sierocińcach. Najlepsze to szkoły y, y, muzyczne chórów były w sierocińcach. Czyli w sierocińcach kastrowano tych wszystkich, wszystkich chłopców. Y, może skończmy o Attisie i o tej jego y, przejętej z niego, od niego tradycji kastrowania chłopców. I przejdźmy do kogoś innego. Na przykład możemy przejść do Indii. A w Indiach był na przykład Krishna, dziewięćset lat przed Chrystusem, e, u, urodzony przez e, Dawaki. Przepraszam, ja tylko sobie zmienię może te okulary. Z gwiazdą na wschodzie zapowiadającej jego nadejście złożono mu dary z mirry, kadzidła i złota, czynił cuda, zmarł, aby zbawić ludzkość, po śmierci zmartwychwstał. Podobne. Następny Dionizos z Grecji, pięćset lat przed Chrystusem, przed Chrystusem. Syn dziewicy, urodzony dwudziestego piątego grudnia, był podróżującym nauczycielem, który czynił cuda, na przykład zamieniał wodę w wino, nazywany był królem królów, synem Bożym, alfą i omegą i wiele, wiele innych. Gminy dionizyjskie czciły Dionizosa ukrzyżowanego nad ołtarzem. Był Bogiem cierpiącym, zmarł, aby zbawić ludzkość. Po śmierci zmartwychwstał. Kto następny? Na przykład Mitra z Persji, tysiąc dwieście lat przed Chrystusem. Syn dziewicy, urodzony dwudziestego piątego grudnia, miał dwunastu uczniów, czynił cuda. Po śmierci został pochowany w skalnym grobowcu na trzy dni, a potem zmartwychwstał. Był też nazywany prawdą, światło, światłem, zbawcą, pasterzem i wiele innych. Jego wyznawcy spożywali rodzaj świętej komunii, somę haomę. Zmarł, aby zbawić ludzkość. Pochowany w skalnym grobowcu, po trzech dniach zmartwychwstał. Interesujące, że dniem świętych, że dniem świętym dla Mitry była niedziela. To są takie, takie koincydencji, w cudzysłowie koincydencji, jest jeszcze więcej. W Ameryce Południowej też był, ja już nie pamiętam dokładnie, bo większość tych informacji ja mam, ja usłyszałem od teologów. Ja tylko tutaj trochę poszukam, bo ja straciłem mnóstwo takich zapisków. Komputer mi dwa razy padł i I te informacji było coraz mniej, coraz mniej, ale najwięcej uzyskałem od teologów. Jeżeli ktoś będzie mi tutaj zarzucał, że ja naczytałem się na przykład w internecie, albo się naczytałem jakichś książek nieprawomyślnych, albo jakichś bzdur opowiadam, to muszę was z przykrością poinformować, że te wszystkie informacje były od teologów. Podczas dyskusji z nimi, półtora roku z nimi dyskutowałem, wielu rzeczy się dowiedziałem. Wieli, wielu dowodów, oni sami mi mówili dowody na to, że to jest dużo, to, to jest, to jest naciągane. To jest kwestia tylko wasza, waszej interpretacji, jak wy to zinterpretujecie, bo oni to też interpretowali na swój sposób, każdy na swój sposób. Tylko że jak już był jakiś dowód napisany, to oni nie mogli tego negować. Dlatego o, o tym wiem. Ja podam tu wam więcej takich faktów. Może tu na razie skończymy o y, tych przykładach z, y, z osobami, które miały y, podobny życiorys jak Jezus Chrystus, jak Jezus. Y, wejdziemy teraz do Biblii. To jest dopiero ciekawa książka, muszę wam powiedzieć. Y, ja Biblii jako takiej sam nigdy nie przeczytałem całej, chociaż znam mnóstwo cytatów, znam mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo takich info, interesujących ciekawostek z tego pisma, które są często omijane. Nawet teolodzy nie chcą o tym mówić, no ale są takie kwiatki. No i na przykład, no zaczynamy od czego? No zaczynajmy od dekalogu, prawda? No dekalog, no bo od podstaw. Przeczytam wam coś. I wtedy mówił Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan, Twój Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia, względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. No więc proszę, co tutaj mamy? A więc, tak jak pamiętacie, wszyscy wiecie, jeżeli chrześcijaństwo, chrześcijaństwo mówi wam o Bogu, to mówi o miłości, że, Bogu, że Bóg was kocha. A tutaj co my czytamy? Jestem Bogiem zazdrosnym.
Bóg i zazdrość? Czy te dwa słowa wam nie razem? Bóg, zazdrość. Przecież to nie pasuje. Jezus mówił cały czas o miłości. Mówił o, Bo- o Bogu kochającym. A tutaj ja jestem Bogiem zazdrosnym. To mówi Jahwe o sobie. No dobrze. To było to. Końcówka dekalogu. Tam dalej te, nie będę wam czytał, ale na koniec dekalogu. Wtedy cały lud, słysząc grzmoty i błyskawice oraz głos trąby i widząc górę dymiącą, przeląkł się i drżał i stał z daleka. I mówili do Mojżesza: mów ty z nami, a my będziemy cię słuchać. Ale Bóg niech nie przemawia do nas, abyśmy nie pomarli. Oni rozumieli te grzmoty to jako przemawianie Boga. Mojżesz rzekł do ludu: nie bójcie się. Bóg przybył po to, aby was doświadczyć i pobudzić do bojaźni przed sobą. Czyli żebyście się go bali. Bojaźń to jest strach. Żebyście nie grzeszyli. Przepraszam tu na moje wstawki, bo tu ta tłumaczenie słowa bojaźń zacząłem, ale to jest wstawka, to, to nie było przeczytane. Lud stał ciągle z daleka, a Mojżesz zbliżał, zbliżył się do ciemnego obłoku, w którym był Bóg. Co wam to przypomina, powiedzcie mi. Grzmoty, obłok, schowanie się za obłokiem. Tyle jest filmików różnych, w różnych statkach U F O. Chowają się właśnie za obłokami. Bóg się chowa w obłoku? Grzmoty? Eee, no cóż, to jest też do przemyślenia. Następne przykłady, jakie są, ze względu na to, że ich jest tak dużo, czyli przykłady wyrzynania całych narodów, łącznie z dziećmi, z całym dobytkiem zwierzęcym. Z tego względu, że jest tego za dużo, nie będę wam tego przy-, przytaczał, ale tego naprawdę jest okropnie dużo. Stary Testament to te filmy i te horrory, które teraz są w kinach, to jest nic w porównaniu z Starym, ze Starym Testamentem. Tam to dopiero było wyrzynanie. Krew się lała strumieniami, ale to wielkimi rzekami. Tak Jahwe kochał ludzi. Wyrzynał ich. No dobrze.
To my tutaj to na razie zostawimy, ale yy, przeczytam wam coś innego. W Księdze Objawienia, numer dwadzieścia dwa, to dotyczy yy, szczególnie Kościoła katolickiego, yy, gdyż w Dekalogu yy, tam jest, yy, są takie słowa, że nie będziesz czynił obrazów ani rzeźb, podobieństwa ani człowieka, ani zwierząt, nie będziesz się do nich modlił, prawda? A co Kościół katolicki robi? No tworzy obrazy, modli się do obrazów, tworzy rzeźby, do nich też się modli. A co wam Księga Objawienia, werset dwudziesty drugi. Przeczytam wam, co w Księdze Objawienia jest napisane. Ja świadczę każdemu, kto słyszy słowa proroctwa tego zwoju. Jeżeli ktoś doda coś do tych rzeczy, Bóg doda mu plag zapisanych w tym zwoju. Jeżeli ktoś odejmie coś ze słów zwoju tego proroctwa, Bóg odejmie jego dzieł, jego dzieł w drzewach życia i w mieście świętym, rzeczach opisanych w tym zwoju. Ten, który świadczy o tych rzeczach, mówi: tak, przychodzę szybko. Amen. Przyjdź, Panie Jezu. Życzliwość niezasłużona Pana Jezusa Chrystusa niech będzie ze świętymi. Co tutaj, co to znaczy? Kościół katolicki usunął z dekalogu właśnie te słowa, że nie będziesz czynił figur, malowideł, rzeźb. Oni to usunęli. A jeżeli usunęli, to Bóg doda im plag. To jest przestępstwo przeciwko Bogu. Tak to się ma z religią katolicką. Zresztą muszę wam powiedzieć, że no, re, przedstawiciele religii katolickiej, księża, nie chcieli najczęściej ze mną dyskutować, jeżeli były jakieś dyskusje, <laughs> czasem na Facebooku coś tam napisałem i, no i katolicy się jak się burzyli, no to zawsze proponowałem, no dajcie mi takiego przeciwnika, który będzie, który będę mógł porozmawiać na temat Biblii, na temat tego, co jest napisane. Bo moją, to co ja wierzę, to co ja wiem, ja mogę trochę odsunąć trochę na bok, możemy rozmawiać tylko na przykład o Biblii, prawda? I wtedy na podstawie Biblii możemy rozmawiać. No to księża katolicy uciekali, nie chcieli rozmawiać. Tak to wygląda.
Jeżeli się nie zadaje pytań, to jest się dobrym wierzącym, prawda? A wystarczy tylko zadawać pytania. No dobrze. Na razie tyle na tą drugą część. Poczekamy do części trzeciej. Na razie.